Dzień dobry, witają się z Wami Patrycja Kaleta.
I Kamil Bukowski.
Rozpoczynamy nowy format w Hajp Media, High Life. Razem z nami dzisiaj goście Kasia i Bartek z Świętokrzyskie Pogotowie Weselne.
Hej.
Cześć.
Ja już zaczerpnąłem od Was języka na backstage'u, owszem, ale niech widzowie to też usłyszą. Jak zaczęła się Wasza przygoda w ogóle z branżą weselną? Wiemy, że to się zaczęło po covidzie. Czyli jak już wszyscy splajtowali, to wtedy Wy wchodzicie cali na biało na rynek weselny.
Tak, wtedy...
I bardzo dobrze. Tak to było pokrótce, ale zdradźcie więcej meandrów.
Więc zaczęło się od tego, że najpierw ja w weekendy w paru miejscach pomagałem kolegom, którzy się tym zajmowali na co dzień. No i to, jak im pomagałem, zacząłem mieć jakieś takie swoje nowe wizje, nowe pomysły, które stwierdziłem, że fajnie byłoby wprowadzić w życie i zaoferować parom młodym zupełnie inny wymiar usług weselnych. I to pchnęło mnie do tego, żeby zacząć tak naprawdę poszukać samemu jakiegoś takiego rozwiązania, stworzyć firmę, która będzie realizować moją wizję wspólnie z Kasią, bo Kasia miała, że tak powiem, połączyliśmy moje spojrzenie i moją wizję z Kasi i ruszyliśmy tak naprawdę z kopyta, gdzie, że tak powiem, jak zaczęliśmy ludziom oferować nasze połączone kilka usług.
Jakich?
No właśnie, jakie to są usługi? Tak pokrótce choć.
Pokrótce są to fotobudki, są to realizacje ciężkiego dymu do pierwszego tańca, są to oprawy tortów weselnych, są to kolorowe wystrzały
Ten wodospad iskier też macie?
i wodospad iskier,
Tak,
I
tak.
wiatraki, iskier, całą
wiatraki.
Wodospad iskier, wiatraki iskier to są typowo właśnie oprawy tortów weselnych.
pirotechnikę.
A to jest komplet? Czy to jest każde osobno?
My zrobiliśmy z tego Sparks Show, czyli pokaz pirotechniczny i wykorzystujemy właśnie połączenie wodospadu, wiatraków, fontan iskier odpalane w odpowiednich sekwencjach, dostosowane przykładowo do muzyki, żeby zrobić z tego taki właśnie pokaz spektakularny, żeby przyciągnąć tych gości, żeby to nie był tylko jeden wystrzał i koniec, tylko wyciągamy to w czasie jak najdłużej i robimy z tego właśnie takie show.
Fajne, co?
Widziała Pani, bo to przed Tobą jeszcze, nie?
<laughs> Tak, jeszcze przede mną ten czas, a tu już Kasia mówi, że to jest po prostu coś wow. A jeszcze takie pytanie, no bo skoro to jest rozłożone w czasie, to wy do tego odpowiednio też wcześniej musicie gości poinstruować, jak ich rozstawić.
Mieć scenariusz i tak dalej, nie?
To znaczy, my dostosowujemy się do muzyki, do piosenki, która jest na przykład, jeżeli wykonujemy to na wjazd tortu weselnego, to dostosujemy się do piosenki, którą para młoda wybiera sobie na wjazd tortu weselnego.
Czy oni już wiedzą to?
A jeżeli chodzi o gości, to my zawsze wydzielamy sobie bezpieczną strefę, żeby wiadomo, nikt nam nie podszedł za blisko, żeby nikt tego nie przewrócił, bo jednak to jest pirotechnika, to jest...
Ten rynek, z tego co mówicie, ewoluuje i no właśnie, czy te fotobudki to już tradycja narodowa, czy po prostu gadżet? Jak na to patrzycie?
Ja myślę, że fotobudki były, są i będą. Naprawdę to jest takie must have na weselu i to jest jedna z najpopularniejszych atrakcji wybieranych przez parę młodą, tak mi się wydaje. I jedna fotobudka standardowa i ta, która robi zdjęcia, i 360 od filmików, obydwie robią szał na weselach.
Działacie od...
Tak, dokładnie tak.
<laughs> Dwie pieczenie na jednym ogniu. No właśnie. Najdziwniejsza sytuacja z fotobudką, jaka wam przychodzi o tak, ad hoc. Że nam na przykład, nie wiem, dziadek się tam przebrał za Batmana albo panna młoda była w kroksach nagle.
Najdziwniejszą sytuację z fotobudką akurat mieliśmy może w tym roku, akurat nie na weselu, tylko na studniówce.
Bez nazwisk oczywiście.
Tylko mieliśmy na studniówce, kiedy była zamówiona fotobudka 360, a nagle półtorej godziny przed rozpoczęciem studniówki dostaliśmy telefon, czy jesteśmy w stanie zapewnić jeszcze drugą fotobudkę do wydruku zdjęć i tak naprawdę no to chyba była taka najdziwniejsza sytuacja.
A jakieś zachowania przy niej, nie wiem, stawanie na rękach, no, na przykład robienie salt.
Zdarza się bardzo często, szczególnie wśród panów, że pan młody jest podnoszony na ręce i tam jak najbliżej tej fotobudki, żeby jak tam porobić tych zdjęć, także takie rzeczy się zdarzają.
A, takie movementy też łapiecie, tak?
Tak.
A jakiś taki napis love, bo to też jest popularne.
Ten stojący taki, wiecie,
Tak.
Tak.
światełka i coś tam.
Macie to też w swojej ofercie?
Mamy dokładnie napis miłość z tego względu, że no jesteśmy tradycjonalistami i jednak ten napis miłość po polsku wygląda o wiele ładniej.
I pamiętam, że jak wybieraliśmy napis, jaki byśmy chcieli mieć u nas w firmie, przeprowadziliśmy ankietę właśnie, żeby poznać też zdanie, co się najbardziej podoba i ten napis wygrał.
A macie na przykład jakieś takie niekonwencjonalne zamówienia na napis, typu, nie wiem, stabilność emocjonalna albo miłość aż po grób. Tak, że zajmuje 3/4 sali, nie, tak?
Nie.
Nie, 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 czegoś takiego nie.
Nie, tego akurat nie.
Jeszcze nie było takich zapytań.
No to właśnie, na co liczą w takim razie pary w 2025 roku, chociaż wiemy, że do 2027 już macie kalendarze pełne i dobrze, i niech tak będzie dalej. Jakieś takie najbardziej ekscentryczne może rzeczy?
Na co liczą? Pary młode przede wszystkim liczą na...
<laughs> Na rabat.
To też, ale bardzo, bardzo też liczą na to, żeby poświęcić im troszkę czasu i doradzić. My zawsze jesteśmy do dyspozycji par młodych, więc zawsze jak ktoś do nas zadzwoni, to staramy się głównie przez telefon albo przez spotkanie poświęcić czas na to, żebyśmy mogli poznać tak naprawdę klimat, w jakim dane wesele ma się odbyć, co para młoda by chciała, Jak to ma wszystko wyglądać tak, żeby doradzić parze młodej jak najlepiej, żeby te pary młode były zadowolone. I zazwyczaj jest tak, że te pary młode są zawsze zadowolone, dzwonią do nas z podziękowaniami. No bo są wesela, gdzie na przykład powiedzmy 90% naszych wesel to są wesela, gdzie faktycznie goście chcą fotobudkę albo zwykłą tradycyjną, albo 360, ale są też wesela, gdzie ktoś chce, nie wiem, powiedzmy sam napis czy samą pirotechnikę do tortu. Więc no wiadomo, że tej parze, która chce na przykład tylko oprawę tortu weselnego, no nie będziemy na siłę wciskać fotobudki, no bo tutaj chodzi o to, żeby zawsze oferować to, co ktoś chce, też dostosować się do wizji pary młodej, no bo w weselu ważne jest to, żeby to wszystko było tak, jak sobie para młoda zaplanowała, a nie, że gdzieś im się coś po prostu będzie wciskać na siłę.
Czyli oprócz tego, że wystawiacie fakturę po usłudze, to jeszcze jesteście tak stawieni w roli przyjaciół troszeczkę, którzy ten ciężar z barków par młodej ściągają, tak?
Tak.
Tak.
To jest w ogóle piękne, bo bardzo często po weselach kontakt z tymi parami młodymi nam zostaje. I przykładowo później widzimy się na innych uroczystościach, na urodzinach, na jakichś takich właśnie innych wydarzeniach, powiedzmy rodzinnych. Także też jesteśmy tam zapraszani w roli usługodawcy. I często zdarzyło nam się też, że po prostu dalej mamy kontakt taki prywatny z parami młodymi, po prostu jako znajomi.
Przyjaciele.
Tak, przyjaciele, znajomi.
A właśnie, Kasiu, bo powiedziałaś, że inne okazje, czyli poza weselami też udostępniacie swojego rodzaju iskry fontanny. Czy zdarzyło Wam się już gdzieś na jakichś innych eventach, nie tylko śluby?
Na przykład para bierze rozwód, nie? <laughs> I przed salą sądową wodospad iskier, nie?
Albo wystrzał kolorowy, co?
No i tam wiesz, i pani mówi,
Ale zdarzało nam się, że najczęściej przychodził do nas pan młody, mówi, jakbym się jeszcze raz żenił, to was biorę. <laughs> Mówimy, żeby tylko pannie młodej nie powtarzał tego.
i widzicie, i przez to moje pytanie nie było wcale takie głupie, moi drodzy.
I wszystko jest.
Oczywiście życzymy, żeby to nigdy was nie spotkało, prawda?
No, właśnie, ale dajmy jeszcze tutaj im odpowiedzieć, czyli co? Finalnie są okazje, na których decydują się wasi przyszli klienci na różnego rodzaju wystrzały, atrakcje?
Tak, tak, tak. Tak, u nas zaczęło się od wesel, a właśnie później przeszliśmy też na innego rodzaju eventy. Obsługiwaliśmy studniówki w Binkowski Resort, obsługiwaliśmy różne imprezy w basenach tropikalnych, różne eventy, imprezy firmowe, bywamy też na urodzinach, na wszystkiego tego
Imprezy firmowe.
Chrzciny chyba jeszcze są popularne, czy już jeszcze nie?
typu. Tak.
W zeszłym roku mieliśmy możliwość uczestniczyć we francuskich urodzinach, które odbyły się w Pałacu Kurozwęki.
I to było takie naprawdę wielkie wydarzenie.
Wow.
Tam chyba już nie było litości, tam była po prostu magia.
Tak, to miał być taki klimat bajkowy, także no tam naprawdę działa się magia.
Ja widziałam.
Ale czy waszą działalność można podciągnąć pod to właśnie planowanie wesel, pod takiego wedding planera i planerkę? Czy nie do końca?
Raczej chyba planerka ich szuka, nie?
Bardziej pod zapewnienie atrakcji weselnych niż pod planowanie.
Tak,
No właśnie, bo...
my zajmujemy się kompleksowo atrakcjami, a właśnie jeżeli chodzi o...
I współpracujecie.
Tak, że na przykład wedding planerka może zwrócić się do nas, jeżeli chciałaby tam atrakcję na wydarzenie.
No ale właśnie tutaj mamy takie fury służb, więc <laughs> spokojnie, Straż Miejska raczej wam blokad nie założy, mimo że to strefa zamieszkania, gdzie się znajdujemy.
<laughs> U nas.
Co to za wózeczki?
Skąd pomysł na to w ogóle i czy tylko te trzy, czy jeszcze coś będzie nowego?
Czy macie całą flotę aut?
Mamy tutaj...
I to są elektryki, tak?
Będzie Porsche, słuchaj, w przyszłości będzie Porsche.
Tak, to są elektryki, zasilane są z powerbanka. Te samochodziki służą do rozwozu trunków weselnych na weselach. Tu mamy normalnie uchwyt do pchania, mamy koguty, żeby sobie włączyć sygnał dźwiękowy.
Tak, także i sygnały dźwiękowe, i sygnały świetlne, żeby było słychać,
Takie same jak w prawdziwym życiu?
Tak.
dokładnie, żeby było słychać właśnie wjazd tych naszych samochodzików.
A w środku mamy otwory na buteleczki z napojami i jest to taki nasz autorski pomysł.
Tak, tutaj ogólnie pomysł zrodził się w głowie Bartka. W sumie zapragnęliśmy wprowadzić jakąś naszą atrakcję, coś takiego, co wyszłoby od nas, a że jesteśmy pogotowiem weselnym, chcieliśmy coś takiego związanego właśnie z tą tematyką.
Kroplówek póki co nie macie.
Nie.
Nie, jeszcze nie. Ale pytają nas o to ludzie.
Nie. Tak.
Ale już po weselu czy przed...
Ale te poweselne byłyby świetne.
W trakcie.
No tak, tak.
W trakcie pytają, czy rano będziemy.
W trakcie, w trakcie.
Te odnawialne energie taką by się przydały.
Tak, glukoza i te sprawy, dokładnie.
Tak.
Ale właśnie, bo mnie to ciekawi, bo dobra, otwory otworami, wszystko jeździ i tak dalej. Kto to obsługuje na weselu? Komu się to zleca? Wy to robicie?
Nie, nie, nie.
Nie, my to wypożyczamy, a obsługuje to zazwyczaj albo świadek, albo osoba wybrana przez...
Okej.
Jakiś starosta weselny,
A
Tak, przez
ojciec.
może tata?
parę młodą.
Ale z doświadczenia właśnie powiemy Wam, że na weselach, nawet jeżeli jest wytypowana jedna osoba tutaj do obsługi tego, to tam się ustawia kolejka, każdy chce się przejechać.
<laughs> Każdy chce sobie przejechać.
Ale trzeba mieć specjalny dokument uprawniający do takiej...
Tak.
Na weselu nie.
Na
Na weselu nie,
Ale
weselu nie.
tak? Nie, bo to wiecie, teren zabudowany nie więcej niż 50 na godzinę, to <laughs> trzeba dbać o to, nie?
zdarzyło się, że na niejednym weselu ten oto pojazd potrafił wyjechać na normalną drogę.
Aha.
Tak.
<laughs> Czyli fantazja po prostu
Okej.
Tak.
buja naszych gości na weselach i
Możemy zaprezentować sygnały.
Czemu nie? Na żywo, słuchajcie.
Także włączamy sobie naszego
Łączymy.
będzie głośno.
elektryka.
Zobaczcie, Bartek jest poważny, bo on z prądem nie ma żartów.
Tak.
I co?
I
I to będzie tak
I uwaga.
uwaga.
cyklicznie?
Co chcesz, to masz.
Czyli trzy rodzaje dźwięków i sygnały świetlne.
I ja jak usłyszałem te dźwięki, to już mi serduszko mocniej zabiło, bo ostatnio miałem właśnie taką przyjemność spotkania, bo było się bez mandatu, a zapowiadało się srogo.
Oj.
Wy, rozumiem, nie karzecie gości weselnych,
Nie, my
Nie.
absolutnie.
nagradzamy.
Nagradzamy.
Tylko i
Okej, okej.
Ale plan jest ich jakimś mandatem?
wyłącznie.
Kiedyś może wręczyć im za jakieś niestosowne jazdy, czy raczej jesteście otwarci?
Na przykład możecie dawać małżonkom, w sensie żonom, nie? I one mandat mężowi dają i tyle, no.
<laughs> Na przykład, o.
Myślę, że to jest dobry pomysł. <laughs>
Macie za darmo od HajpMedia, słuchajcie. No dobrze, i branża weselna, bo tak, jesteśmy w okolicznościach wielkopiątkowych, więc raczej ten dzień nam się z weselem nie kojarzy, ale mimo wszystko już w święta, tak, sezon startuje, czy lekko po?
My zaczynamy zazwyczaj tak tydzień po świętach. W tym roku rozpoczęcie sezonu weselnego wypada nam na 26 kwietnia.
Czyli już po świętach.
Aczkolwiek w tym roku już mieliśmy wesele. Także powiedzmy, że to jest takie, że sezon już rozpoczęliśmy, aczkolwiek oficjalnie teraz dopiero w kwietniu.
Mhm.
Czyli taki saporcik był zrobiony i do kiedy trwa ten sezon weselny, tak sensu stricte?
Tak.
Tak do
Bo kiedyś chyba było tak do około października, nie? A
końcówka października, początek listopada, jeszcze się czasem coś zdarza. No,
Aczkolwiek ja bym zaryzykowała, że teraz wesela są naprawdę cały rok, bo zdarzają nam się wesela w styczniu, zdarzają nam się wesela w grudniu, także
tak.
Czy COVID troszeczkę przemianował tą branżę?
ciężko stwierdzić, ale no sporo osób żaliło się, że narobił troszkę pod górkę.
myślę, że po covidzie też wesela są mniejsze, że kiedyś normą było 200-250 osób.
14 lat temu mnie było 200.
No
O!
Mhm.
właśnie, a teraz normą jest takie 100 osób.
A ty na ile planujesz?
Ja planuję właśnie 250, ale jeszcze
O!
I my też tam będziemy.
nie wiem.
<laughs>
<laughs> Tak, Kasia Bartkiem już tam będą. Natomiast liczba gości zmienia się z roku na rok według mnie, bo znajomi też
Rozumiem.
pomiędzy jedną a drugą jeszcze sobie rotują, więc wszystko w swoim czasie wyjdzie. Na koniec, myślę, tego roku już będę bardziej pewna.
No tak, bo tam się zaraz ja jakieś te...
No właśnie, trzeba ciebie dopisać na przykład. O, i co wtedy?
A jak mi się trafi last minute jakieś, no to oczywiście wybieramy wesele, tak.
I już rotuję. <laughs> Dobrze, dobrze.
Jak najbardziej, szczególnie z taką oprawą. Czy to jest ciężka praca? Czy to w ogóle jest praca?
Czy ludzie mówią wam, że to nie praca?
Czy wy się jeszcze zajmujecie czymś oprócz tego?
Tak, oprócz tego pracujemy normalnie na etacie.
Tak, aczkolwiek to dla nas jest wielka pasja, myślę.
A,
Aczkolwiek, czy to jest łatwe? Wydaje mi się, że nie.
No właśnie, bo trzeba raz, że sprostać gustom, dwa, że też im bardziej impreza posunięta, tym więcej rzeczy <laughs> może się wydarzyć.
praca z ludźmi.
I no właśnie.
I trzy, każdy weekend zajęty.
O, i gdzie tu jechać na wspólne wczasy?
W lutym? W <laughs> marcu?
Albo w styczniu.
Albo w styczniu.
O!
Ale to już jakieś cieplejsze kierunki wtedy, nie?
Tak, <laughs> zdecydowanie tak.
Zagranica.
No właśnie, a zdarza wam się wyjeżdżać na wakacje gdzieś za granicę Polski?
Powiem tak, ciężko jest nam dopasować, zazwyczaj weekendy mamy zajęte, więc żeby gdzieś wylecieć nawet na tydzień, musimy sobie to z góry wcześniej zaplanować, że na ten weekend nic nie przyjmujemy, ale nawet jak wyjeżdżamy, to wyjeżdżamy w takie miejsce, żeby mieć dalej zasięg telefoniczny, w razie czego, gdyby pary chciały się z nami skontaktować, coś dopytać, bo bardzo często to właśnie się dzieje telefonicznie, no to po prostu, żeby był z nami ten kontakt.
Ja pytam bardziej dlatego, czy na przykład jak śpicie w jakimś hotelu i tam też są różne atrakcje, to czy spotkacie się, że o, ktoś nam tutaj zabrał pomysł i to w Turcji. Kto by się spodziewał?
O, a może nie tylko na wakacjach, a tutaj, gdzieś w rejonie już się pojawiły kopie waszego autorskiego pomysłu?
No właśnie.
Udało nam się zainspirować wiele firm weselnych.
A, standardowo.
I tak do tego.
Tak.
Czyli sprawa sądowa jest jeszcze w toku.
Tak.
Udało nam się zainspirować, nie, ale nas to bardzo cieszy, bo wiemy, że to właśnie potem stwierdzamy, że to był fajny pomysł, że to się tak przyjęło. W tym momencie nasze wódkowozy są praktycznie w całej Polsce, więc no cieszy nas to, że udało nam się taki trend wprowadzić, a branża jest na tyle szeroka, na tyle duża, że dla wszystkich jest miejsce, także
Konkurujecie z innymi, czy raczej jeżeli ktoś właśnie do was zadzwoni, potrzebna mi fotobudka, masz termin, to oddajecie?
Współpracujecie.
współpracujemy, nawet mamy takie swoje firmy zaprzyjaźnione, z którymi tam w razie czego...
Jak oni nie mogą albo wy nie możecie, wymianka.
Tak, ale z drugiej strony my staramy się iść zupełnie w inną stronę niż wszyscy inni. Staramy się nie powielać tego, co już było, tylko właśnie wprowadzać jakieś nasze nowe pomysły, jakoś tak się wyróżnić na tle tych innych firm.
Kolejne inspiracje już gdzieś tam w głowie wam kołaczą?
Tak, kolejne inspiracje są.
Tak.
My z konkurencją zazwyczaj żyjemy, staramy się żyć bardzo dobrze, z tego względu, że branża jest na tyle duża, że dla każdego tak naprawdę wystarczy pracy. I pomaga nam to też w ten sposób, że nie wiem, jak my nie mamy terminu, to zawsze polecamy kogoś. Czasem jest tak, że ktoś nie ma terminu, po prostu wymieniamy się kontaktami i widzimy, że taki sposób bycia jest o wiele lepszy niż rywalizowanie i jakieś takie wzajemne nieszanowanie się. Do tej pory to przynosi rezultaty i będziemy chcieli pozostać w takim stosunku pozytywnym, tak, przyjacielskim z wieloma osobami, z którymi współpracujemy nadal.
Przyjacielskim.
Za chwilę sobie przejdziemy do tych waszych sprzętów, które rozłożyliście w naszym studiu. I ja mam do was takie pytanie, bo ja jak korzystam z fotobudki 360, jeżeli aparat jest gdzieś tutaj, prawda? O, To okej, nie? Ale jak jest za mną, to ja kompletnie nie wiem, co mam zrobić. Macie na to jakieś tipy?
Tak, obrócić głową 360. <laughs>
Najczęściej, jeżeli ktoś nagrywa właśnie solo, czyli nie ma tej osoby z drugiej strony, bo najczęściej ustawiamy tutaj gości plecami do siebie, żeby cały czas ktoś był, tak, żeby cały czas ktoś był na wprost kamery, ale jeżeli ktoś właśnie nagrywa solo, to zazwyczaj zalecamy, żeby po prostu głową podążać za kamerą.
Jak solo? Trójkami, czwórkami, tak?
Nie trzeba całym ciałem, wystarczy głową, wzrokiem. Tak, przetestujemy.
Przetestujesz, jak tak bardzo chcesz. <laughs> Przyjdziemy.
No to dobrze, no to idziemy testować w takim razie.
Zapraszamy. No to co? Idziemy zobaczyć, co tutaj mamy.
Tak jest. No jak już na nas czekają, to tak, to ty sobie, ty zostań tutaj.
No! Ja sobie tu postoję, a ty popatrz, co tutaj mamy.
Mamy kask do tego jakiś, ochraniacze czy coś? Nie?
Nie, nie ma takiej potrzeby.
Okej, dobra.
I jak to się prezentuje? Co tu się robi? Czy wydajecie jakieś instrukcje, kto, jak się ruszać?
No właśnie. Co mam robić? Z twarzą już nic nie poprawimy, to już wam mówię, nie?
Więc tak, kiedy ramię zacznie się obracać, im więcej ruchu, tym lepiej, byleby nie spaść. Tańczymy, można pomachać, można wysłać buziaczka, wszystkie ruchy dozwolone.
Wysyłaj buziaczka.
My nagrywamy, montujemy i od razu pokazujemy filmik.
Ja tak popatrzyłem na dół, czy jest tu jakaś instrukcja właśnie, ale widzę, że ty jesteś jedyną żywą instrukcją do tego. Super. Chyba tak wolę nawet, okej.
Ale tego dźwięku, co teraz mówimy, nie będzie słychać na nagraniu, bo to jest podkładany zupełnie inny, tak?
Nie. Będzie podłożona muzyka, tak?
Dobra.
To ja bym chciał piątą symfonię Beethovena, dobrze? Gdyby można było prosić, to ja chętnie.
Dobrze.
I co? Mamy jakieś 3-4, czy jakieś takie coś?
Tak.
Tak.
<laughs> Krótko na temat.
Bartek rozpocznie nagrywanie. I im więcej ruchu, tym lepiej. Bawimy się, tańczymy, wszystko dozwolone.
Poczuj się jak na weselu.
Tak, jak na imprezie.
I podążamy twarzą za kamerą.
Tak, najlepiej patrzeć tutaj w kamerę.
Czyli mogę się też obracać, tak?
Tak, tak.
Tak, dokładnie.
Dobra, uwaga, zaczynamy.
I uwaga, zaczynamy.
Let's go!
A ja myślałem, że to tam.
Ale udawaj, że ta piosenka jest. My też tu gdzieś pewnie z tyłu będziemy. <laughs> Wyślij buziaczka żonie. <laughs> Niesamowite jest to urządzenie.
I przy okazji możecie zobaczyć też... Mam cię.
Wow! Zdążyłeś na ostatni moment.
Okej.
I przy okazji możecie też zobaczyć, jak wygląda hype, prawda, w całej okazałości, tak.
W całej okazałości.
Dokładnie.
Miałem nadzieję, że nie zasłonię. No. Fotobudka 360 już pytałem, czy... Nie, pytałem o normalną fotobudkę. Czy na weselach, moi drodzy, macie duże obłożenie, czy raczej młodzież, a ciocie tak, no co oni tutaj nastawiali?
Właśnie wiekowo.
Wszystko jest tak naprawdę zależne od podejścia, bo jeśli się tylko będzie stało przy tej fotobudce i nie nawiąże się tego kontaktu z gośćmi, no to parę osób podejdzie i na tym się skończy, bo zazwyczaj spotykamy też osoby, które nigdy nie miały styczności ani z jedną fotobudką, ani z drugą, ale zazwyczaj jak się do tych gości troszkę wyjdzie, nawiąże się jakikolwiek dialog, kontakt,
Jako taki animator.
Ale to nie tylko państwo młodzi, czyli goście
zachęci się
Nie, goście,
między sobą.
goście między sobą.
tak.
A czy kapela, DJ są chętni do tego, żeby was wspomóc, czy oni tam raczej mają swoje
W sensie chodzi ci o to, że co?
setlisty? No, że...
Wołają, chodźcie na fotobudkę?
Dokładnie tak.
Myślę, że tak. My zawsze też jak rozpoczynamy,
Zazwyczaj idziemy do Zespołu albo do DJ-a, tak żeby ogłosił, w jakich godzinach jesteśmy, czyli przykładowo jak jesteśmy przez 4 godziny, to żeby ci goście wiedzieli, że w ciągu tych 4 godzin można sobie do nas podejść i zrobić pamiątkowy albo filmik, albo pamiątkowe zdjęcie.
Okej.
I wtedy
Widziała pani?
Widziała.
też każdy sobie, że tak powiem, tą zabawę tak rozplanowywuje, żeby na bieżąco podejść i skorzystać z naszej usługi.
Żeby nosek był jeszcze przypudrowany i żeby to wszystko ładnie wyglądało, tak?
Dokładnie tak.
Tak.
A dlaczego się sam kręciłeś, mnie nie zaprosiłeś?
Bo ty będziesz miała okazję się wykazać w tej fotobudce, wiesz, dla każdego coś miłego.
No dobrze. Dobrze.
Teraz po nagraniu, jeśli masz
To właśnie.
No właśnie.
telefon, można sobie ten filmik od razu pobrać.
Tak, od razu film i tak nam to wyszło.
Fantastycznie. No jak mówiłem, z twarzą za dużo nie jesteśmy w stanie zrobić, mimo pięknej technologii.
Ale spójrz, buziaczek pięknie.
No. I wcale nie wyglądam grubo, to też jest ważne, moi drodzy. Tak, no.
Dodaję to tylko same plusy na tym nagraniu.
Tak jest.
Czyli teraz udostępniamy Ci airdropem.
Włącz dropa.
Fotobudki jak długo są popularne w ogóle?
Tradycyjne fotobudki są już od dawien dawna, a te 360.
Tak, faktycznie Władysław Warneńczyk mógł mieć swoją fotobudkę. Tak.
Natomiast wideo fotobudki, czyli 360, one weszły bodajże 22, 23 rok.
Właśnie?
To był taki przełom, kiedy to zza oceanu do nas dopłynął pierwszy statek z tym.
Dopiero, tak, dopiero pary to poznawały, tak.
Okej, okej. Byłaś kiedyś w Stanach?
Czyli raczej...
A ja znam kogoś, kto był i opowiedział mi to i o fotobudkach chociażby.
Jeszcze nie. Dobra, ale dajcie mi teraz mi.
Tak, dobrze, tak, tak.
Ja chcę. Ja chcę, ja chcę. Czyli co, staję sobie tu i pewnie tutaj jeszcze ze sobą macie jakieś tam kapelusiki.
Uwaga. Tak, nasza standardowa fotobudka. Tak, tutaj zarówno do jednej, do drugiej mamy gadżety, kapelusze, peruki, tabliczki, wszystko, żeby tutaj właśnie była taka zabawa, żeby był ten fan.
Jezus. Ale wiesz co, ja nie będę taka samolubna, ja cię zaproszę, chodź.
Dobrze.
Chodź. Zrobimy sobie zdjęcie. Jak to się robi? W ramce czy bez ramki?
W ramce.
Dobra.
Nie oglądasz Tańca z Gwiazdami, rama jest najważniejsza.
Wybieramy ramkę.
Rama.
Wybieramy sobie przykładowo pierwszą.
Napis.
To ja chcę twarz tego gościa.
Zaczynamy.
Nie mogę.
Dobra, i za chwilkę zaczynamy. Będą 4 zdjęcia co 5 sekund. Start i patrzymy, tutaj mamy obiektyw.
Jezus, 5 sekund.
4, 3, 2 i uwaga, teraz, teraz, teraz pozujemy. I mamy pierwsze, jeszcze będą 3 ujęcia.
Wow. No po prostu wow.
Dlaczego ja na każdym zdjęciu wyglądam, jakbym był pod wpływem nielegalnych substancji?
Bądź poważny teraz, uwaga.
Tak, zmieniamy pozę. 2, 1, uwaga.
Mrugnąłem. No i widzicie, mamy samo, jakby nie.
Ekstra, mamy drugie. Pięknie, pięknie.
To ląduje na Facebooku, no.
To chyba po tej karuzeli.
Koniecznie. No nie.
3, 2, uwaga. Dobra, i jeszcze jedno przed nami.
Dobra. Ostatnie. Teraz to już.
O, piękne.
Piękne, tak.
I zmieniamy pozę i 4, 3.
O, to się nadaje do ramki.
I teraz, teraz, teraz i mamy to.
O.
Ale jakie to jest męczące.
Naprawdę.
Utrzymać ramę, pozę, wszystko.
Macie jakieś pomysły, żeby na przykład nie mrugać? Bo ja wiem, że jak jest migawka, to ja zawsze mrugnę.
Mamy okulary.
O.
Można założyć okulary.
A jakieś takie najdziwniejsze gadżety, albo może inaczej. Jeżeli goście wiedzą wcześniej, że będzie fotobudka, przynoszą coś z domu, jakieś zabawki na przykład?
Mhm. Nie, myślę, że nie. My zawsze przynosimy, mamy cały arsenał naszych gadżetów, także nie trzeba nic przynosić z domu, my wszystko zapewniamy.
Ale aczkolwiek najbardziej popularne są czapki policyjne i pałki.
Możesz być policjantem.
Ale w komplecie z pałką policyjną, tak.
Tak, tylko w komplecie.
Tak.
Duch w narodzie nie ginie.
Tak.
Dokładnie.
Zanim sobie siądziemy jeszcze na naszych kanapach, powiedzcie, gdzie was szukać, gdzie was znaleźć.
Gdzie nas znaleźć?
Wszystkie platformy czy jakieś wybrane?
Najlepiej Facebook.
Tak, jeżeli chodzi o jakieś zapytania, najlepiej na Facebooku. Tam Bartek czuwa, odpisuje od razu, ale poza tym Instagram, TikTok, wszędzie tam, gdzie można, to staramy się działać.
Tam można zobaczyć wszelakie nasze realizacje.
Ja się troszeczkę zmęczyłem, więc może udamy się na nasze kanapy.
Ja też.
Zdjęcia się drukują, widzę. W 16 kopiach, bo jeszcze bym do rodziny na święta wysłał.
Na Wielkanoc.
Tak.
Ale jest taka możliwość, to powiem tylko.
O!
Proszę bardzo.
Fantastycznie.
Dziękujemy!
Dziękuję bardzo. Wylądują w naszej galerii sław, którą właśnie zakładamy.
Tak, myślę, że to jest idealny moment, żeby to zrobić, ale no cuda.
<laughs> Tak, dokładnie. Dokładnie.
Pamiątka idealna. Na weselu?
Pamiątka tak. Także chodźmy na kanapy.
Koniecznie.
Lekko zakręciło mi się w głowie od tej fotobudki, nie ukrywam, nie jest to sport dla wszystkich. To już trzeba być wyczynowcem. Niemniej jednak dziękujemy Wam za to, że byliście w naszym studiu.
Tak, myślę, że to była nasza pierwsza taka styczność aż z 360 tutaj u nas w studiu. Jednak nie ostatnia, nie ostatnia.
Nie ostatnia pewnie.
Zainspirowaliśmy się. No i co? Życzymy Wam jak najwięcej imprez, eventów i żeby po prostu cały czas branża rosła, a Wasze pomysły po prostu się nie kończyły. No i mamy nadzieję, że kiedyś my też zobaczymy się jeszcze w hypie.
I my również dziękujemy pięknie za zaproszenie.
Dziękujemy serdecznie.
Naszymi Państwa gośćmi byli
Katarzyna i Bartek Ślusarczyk z Świętokrzyskie Pogotowie Weselne.